Piotr Swacha, społecznik, wolontariusz, też jeden z liderów lokalnej społeczności biłgorajskiej, organizator, współorganizator różnych wydarzeń, które dzieją się w naszym mieście, jest gościem rozmowy. Witam Cię, Piotrze.
Dzień dobry.
Spotykamy się, można powiedzieć, że prawie w przeddzień kolejnej edycji Biłgorajskiego Biegu Niepodległości. Już niedługo przed nami to wydarzenie. Pierwsza edycja była w dwa tysiące piętnastym roku, więc już tak okrągła rocznica, można powiedzieć, chociaż z przerwą małą na, pan- na pandemię.
Tak. Mieliśmy drobne przerwy pandemiczne, ale tak, kontynuujemy ten bieg trochę w innej formie, zmienionej formie, ale kontynuujemy.
Co w tym roku właśnie zaplanowaliście jako organizatorzy?
W tym roku postanowiliśmy zrobić ten bieg w mieście. Wcześniej dwie, dwie edycje robiliśmy w lesie, tak trochę na uboczu, było trochę mniej ludzi. W ubiegłym roku zrobiliśmy bieg w Parku Nowakowskiego. Impreza wyszła świetnie, przeszła na nasze jakiekolwiek oczekiwania.
Dużo osób przyszło, prawda?
Przyszło bardzo dużo osób, zabrakło nam pakietów, ale generalnie daliśmy sobie radę. No i w tym roku planujemy zrobić kolejną imprezę, kolejny bieg, kolejny bieg charytatywny połączony ze zbiórką na potrzebujące dzieci i w tym roku będziemy robić ten bieg na miasteczku na Szlaku Kultur Kresowych.
Powiedz właśnie, kiedy zaczynacie, kto może przyjść, czy będzie się można przyjść, zarejestrować na miejscu, czy może już prowadzicie jakieś zapisy, jak to wygląda?
Ja powiem troszeczkę o historii tego biegu. Wcześniej ten bieg był dla biegaczy, czyli biegaliśmy jedenaście kilometrów dookoła miasta w, w, w światku takim biegowym. Teraz od czterech lat postanowiliśmy zmienić formę biegu i ten bieg jest dla wszystkich tak naprawdę, czy dla małych, czy dla dużych. Bardzo fajna reakcja jest dzieci na ten bieg, bo jest okazja pobiegać, jest okazja...
Nawet z psami pamiętam, w zeszłym roku ludzie przychodzili.
Tak, z psami dokładnie tak. Mamy też, mamy też rodziców, mamy osoby starsze, zachęcamy osoby, żeby jak już nie biegają, to chociaż przespacerowali się, przeszli z kijkami tą trasę, nie trzeba robić nie, nie wiadomo ile tych pętli, wystarczy po prostu być na, na imprezie.
Jak, jak, jak wam się udaje jako organizatorom od tylu lat gromadzić wokół takiego wydarzenia właśnie jak Biłgorajski Bieg Niepodległości? Co właśnie pomaga w byciu takim liderem? Bo to osoby konkretne przyciągają inne osoby do udziału w danym wydarzeniu.
No, staramy się tutaj w tym, powiedzmy, świecie biegowym jakoś uczestniczyć na bieżąco, czy to przy organizacji imprez, czy, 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 czy wspomagając jakieś inicjatywy, czy instytucje. Sami robimy jakieś tam wydarzenia i to to nie tylko bie- wydarzenia biegowe, robimy też różne inne rzeczy. Staramy się, żeby te imprezy po prostu zachęciły lokalną tutaj społeczność do, do uczestnictwa, czy to jest w ramach Biłgoraj Eco Challenge, czy to w ramach Biłgoraj Biega. Staramy się po prostu te imprezy robić tutaj dla, dla lokalnych tutaj mieszkańców, mieszkańców Biłgoraja i okolic, czy gminy Biłgoraj.
Mhm. Współ, współorganizujecie te wydarzenia, współdziałacie przy okazji różnego typu przedsięwzięć, między innymi z Fundacją Bliżej Pasji.
Zgadza się, tak.
I jakiś czas temu braliście udział w takim projekcie, który długo trwał, bo to było prawie dwa lata.
Prawie dwa lata.
Projekt dotyczący ekologii. Przypomnij może, co to było.
E, tak, no tutaj głównie skupialiśmy się na tym, żeby edukować ekologicznie e, mieszkańców. Robiliśmy różne akcje, różne eventy, wydarzenia, e, festyny. Zdarzyło nam się zrobić festyn, czy współorganizować festyn. Tak naprawdę e, potrzeba wynika z tego, że mieszkańcy, mieszkańcy, część mieszkańców też widzi, jaki jest problem z zaśmieconymi, powiedzmy, drogami czy lasami. No i tutaj to jest naszym celem, ale to też wynika trochę z potrzeb mieszkańców.
A czy ci mieszkańcy właśnie, którzy włączają się w takie, w takie różne akcje, jak sądzisz, jako właśnie organizator, też współuczestnik tego typu wydarzeń, czy oni mają realny wpływ, czy oni sądzą, że naprawdę mogą realnie coś zrobić, czy oni wierzą w to, jak ty to postrzegasz?
Tak, to widać chociażby po tym, jak, nie wiem, organizujemy, organizowaliśmy nieraz akcje sprzątania, czy to z fundacją, wcześniej też próbowaliśmy takich akcji też w ramach Biłgoraj Eco Challenge. Jest potrzeba, ludzie widzą, że te lasy czasami jest, są zaśmiecone i, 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 i sami, sami tutaj e, próbują coś z tym robić, ale no lepiej, lepiej, lepiej tutaj w grupie, lepiej, lepiej się zorganizować, kiedy, kiedy no mamy tutaj jakąś inicjatywę e, czy wsparcie właśnie fundacji.
A od czego, jakbyś miał udzielić porady komuś, kto chciałby się włączyć, właśnie coś zmienić wokół siebie, to od czego powinien zacząć? Co ci przychodzi do głowy?
Nie, nie ma tutaj jakichś specjalnych wymagań, nie mamy jakichś wymagań, po prostu kto, kto jest chętny, kto, kto widzi, widzi jakiś problem, no to może się do nas odezwać i, i bardzo często tak bywa w ramach właśnie Eco Challenge, że ktoś zauważy jakiś problem, że ktoś, ktoś wysypał jakieś śmieci, dajmy na to, zgłasza to do nas, no i my tutaj staramy się coś z tym robić na bieżąco, więc czy to, czy to jest potrzeba zawieszenia fotopułapki, bo, bo dzieją się jakieś dziwne rzeczy, no to wtedy my reagujemy i, i, i staramy się pomóc.
Jeszcze może, jak już jesteśmy przy, przy przyrodzie, przy lesie, co się dzieje właśnie z tymi fotopułapkami? Kilka lat temu one gdzieś tu zostały ustawione, też pokazywaliśmy na naszej antenie.
Tak, no jedną z fotopułapek pracuje obecnie, więc polujemy. Polujemy. Tak, no generalnie sytuacja znacznie się poprawiła, takie mam wrażenie. Tutaj rozmawialiśmy.
Czyli mniej zdarzeń jest, w tym sensie,
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Ja też organizuję taką akcję bieganie nocą.
co to jest za akcja, powiedz?
Biegamy wieczorami po prostu. Jest, jest tak, że w dzień wszyscy pracują, wszyscy są zajęci. Mamy chwilę wolnego, no ale z racji zmiany czasu, czy z racji tego, że po prostu jest jesień i, i robi się ciemno, Wyciągamy, wyciągamy ludzi z, biegających z, z miasta do lasu, czyli staramy się biegać tam, gdzie po prostu nie ma smogu, nie ma hałasu. I, i, i dokończę odnośnie tej akcji. Jednego z uczestników tej akcji, który to zauważył istotne zmiany w lesie, który jest za autodromem, tam jest taki nieduży las Krasny. Parę lat temu na pierwszych spacerach, bo to nie jest mieszkaniec naszego miasta, obecnie jest, ale wcześniej, wcześniej to jest osoba przyjezdna, widziała, widziała jak ten las jest zaśmiecony. No, biegaliśmy ostatnio właśnie po tym lesie i, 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 i osoba zauważyła, że po prostu jest znaczna poprawa, nie ma tych śmieci praktycznie w ogóle, mimo tego, że ten las nie jest w żaden sposób strzeżony. Mamy tam swoje tabliczki powiesz, powieszone, takie trochę, z takim trochę prześmiewczym hasłem, które też my, moim zdaniem funkcjonują i, i, i robią robotę. W sensie, że po prostu na hasło śmiecąc uśmiechaj się szczerze, być może będziesz w ukrytej kamerze. Potencjalny, potencjalny śmiecący no, przemyśli dwa razy, czy chce te śmieci wyrzucić, czy, czy, czy nie, czy to będzie jedna puszka, czy to będzie, będzie tego więcej. Po prostu jest, jest, realna, jest realna różnica pomiędzy tym, co było kiedyś, a, a, a tym, co jest teraz.
A to śmiecenie takie, to co to właśnie było kiedyś? Ludzie po prostu przyjeżdżali, wyrzucali śmieci, czy przy okazji imprez?
Zdarzały się różne sytuacje. Przy okazji imprez, czy, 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 czy ktoś się chciał pozbyć czegoś, miał jakiś problem z utylizacją, no to no, były różne sytuacje i tego jest całe szczęście mniej.
A myślisz, że mniej jest dlatego, że ludzie się boją? Czy właśnie, że gdzieś tam zostaną przyłapani, że gdzieś może jest ta kamera? Czy mam nadzieję, że też świadomość ekologiczna wzrosła, to dbanie o...
Świadomość ekologiczna wzrosła, to po pierwsze, to, że się boją, że są tabliczki, to, że nagłaśnialiśmy tą akcję nieraz, e, e, robiliśmy akcje sprzątania, które też e, były opisywane, czy to w mediach, czy, czy u Państwa w telewizji. E, Było pokazane, jak, jaki to jest trud, żeby ten, ten, ten las wysprzątać, ile trzeba osób, żeby, żeby, no, żeby było czysto, tak? No i generalnie jest różnica i cieszymy się z tego powodu.
To ja jeszcze bym chciała powiedzieć o młodzieży odnośnie różnych takich działań. Też nie tylko jeśli chodzi o ekologię, ale w ogóle jakieś takie sprawy związane z naszą lokalną społecznością, które komuś, czemuś służą i udział młodzieży właśnie w tego typu przedsięwzięciach. Powiedz, jak właśnie zachęcić, jak taki lider, którym już ty się stałeś, twoi też koledzy, koleżanki, z którymi pracujesz przy okazji różnych akcji, co robicie właśnie, żeby młodzież włączała się w tego typu akcje?
Mhm. Młodzież myślę, że widzi, widzi pozytywy takich akcji.
Czy to wystarczy dać przykład, pokazać?
Wystarczy dać przykład, tak. Tak, mamy osoby, które, które na początku trochę mniej się angażowały, ale też ten wolontariat się podoba e, młodzieży. Wolontariat też można sobie wpisać do jakiejś tam swojej oceny, to też na plus i, i to też polecam. Uczestnictwo we wszelkiego typu akcjach, bo Można, można po prostu do oceny końcowej w szkole sobie dopisać, dopisać udział właśnie w, w, różnych, w różnego typu akcjach i, i my to możemy potwierdzić jak najbardziej.
To wróćmy jeszcze do tego biegu. Od tego zaczęliśmy. Bieg tegoroczny, Biłgorajski Bieg Niepodległości. Powiedz właśnie, gdzie się można zarejestrować, kiedy trzeba przyjść, jak to wszystko wygląda, no i jak można też pomóc, bo też już wspomniałeś, że od kilku lat to jest już nie tylko rekreacja, coś dla zdrowia i też przy okazji jedenastego listopada no ma to zawsze taki wydźwięk patriotyczny z okazji naszego święta, ale też połączyliście to z akcją charytatywną.
Dokładnie.
I jak to będzie wyglądało w tym roku?
W tym roku będzie to wyglądało bardzo podobnie jak w ubiegłych latach, czyli będzie to bieg, będziemy wydawać tak jak na każdym biegu, będziemy wydawać pakiety startowe.
W miasteczku na Szlaku Kultur Kresowych, tak?
Na Szlaku Kultur, dokładnie. Będziemy, będziemy odwzorowywać taki profesjonalny bieg, czyli będą numery startowe, postaramy się o jakieś tam nagrody, jakieś losowania wśród uczestników. No i jest to akcja, jest to akcja też charytatywna, to też mocno podkreślamy. Co roku zbieramy, zbieramy na, na, na potrzebujące dzieci tutaj z, z okolic. W tym roku wybór padł na Oliwiera Faluszewskiego. To jest półtoraroczny chłopczyk, który ma tam problemy pewne neurologiczne. No, rozmawialiśmy z mamą, posłuchaliśmy potrzeb, potrzeby są wiadomo. No i w tym roku właśnie taką akcję organizujemy. Od strony technicznej jest to bieg taki spontaniczny. Bardzo mocno podkreślamy to, że ten bieg jest organizowany przez tak naprawdę taki, takie osoby jak ja, czyli jest ekipa. Mamy bardzo mocną ekipę do organizacji tego, tego biegu, mamy jakieś swoje doświadczenia i chcemy, chcemy, żeby każdy uczestnik tego biegu poczuł się jak na prawdziwym biegu. Czyli, czyli każdy będzie miał swój numer startowy, będą medale, właśnie przygotowujemy medale dla każdego uczestnika. Więc to będzie bieg, będzie to bieg na kilometrowej pętli, nie, nie biegamy dalej, każdy zna swoje, swoje możliwości i, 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 i wie, ile jest w stanie przebiec, więc taka, tak, będziemy startować na rynku właśnie na miasteczku.
Gdzie będziecie startować z tego miasteczka?
Tam będzie start, tam będzie też meta, tam będzie cały finał właśnie, całej imprezy będzie na, na rynku pod synagogą.
Zapraszamy Państwa do udziału w tym wydarzeniu.
Zapraszamy.
Biłgorajski Bieg Niepodległości, jedenastego listopada, tak?
jedenastego listopada startujemy o godzinie czternastej. Start biegu jest o godzinie czternastej, ale zachęcamy do tego, żeby być wcześniej, żeby nie robiły się kolejki zatory przy odbieraniu, odbieraniu pakietów. Tak, i od godziny czternastej do godziny piętnastej biegamy sobie po pętli, a później mamy właśnie czy to losowania nagród. Przewidujemy w tym roku zrobić licytację, ale to na razie jest jeszcze tajemnica. Czekamy, czekamy tutaj w grupie organizatorów na, na rozstrzygnięcia, ale to będzie bardzo ciekawa impreza.
Zapraszamy Państwa w takim razie, bez względu, tak jak już wspomniałeś, na kondycję fizyczną.
Zapraszam.
Każdy według swoich możliwości będzie mógł wystartować w tym biegu i też przebiec tę trasę. Dziękuję Ci bardzo, Piotrze, za rozmowę i zapraszamy Państwa jedenastego listopada na Biłgorajski Bieg Niepodległości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję raz jeszcze.
Do miasteczka na Szlaku Kultur. Zapraszamy.
Dzięki.
Dzięki.